Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Witam Państwa na transmisji na żywo z samochodu. Czasem jeszcze robię takowe. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie. A jak nie, to trudno. Proszę Państwa, no dzisiaj, dzisiaj mamy dzień we Wrocławiu szczególny i chyba nie tylko we Wrocławiu, mianowicie jest po święcie, po długim weekendzie, mamy środę. Czasem mi się wydawało, a dzisiaj rano mi się wydawało, że jest poniedziałek. Jak to zwykle po długim weekendzie, proszę Państwa. No nie wiem, jak tam u Was takie poczucie. To się czasem zdarza. Szanowni Państwo, w momencie, kiedy właśnie mamy taki długi weekend, chociaż powiem Wam, że ja w poniedziałek pracowałem, może trochę krócej, może mniej, ale... Ale, ale Aleksandra, nie? Także ja Wam powiem jedno. Dzisiaj mam taką ym, rozkminkę, nazwijmy to, dotyczącą, proszę Państwa, różnych naszych y, postaw życiowych. Mianowicie, słuchajcie, dzisiaj sobie wymyśliłem, sformułowałem sobie w głowie, znaczy już wcześniej, ale y, wiecie, y, to jak kształtujemy życie nasze, dlatego się mówi, jesteśmy kowalami swojego losu w jakimś zakresie. I tak sobie myślę, że w dzisiejszym, w dzisiejszych czasach można, ale teraz uwaga, to jest umowne oczywiście. W dzisiejszych czasach można wybrać dwie drogi. Dobrą Łatwą, dobrą albo trudną, bardzo dobrą do życia. No można jeszcze pewnie jakieś tam inne. <coughs> Jakieś tam inne, ale tak ogólnie chodzi mi o to, że dobra droga, łatwa, może być też bardzo dobra, ale trudna. Łatwa droga to jest taka, ja nie wiem, która jest lepsza, a która gorsza. To znaczy stwierdzenie dobra, bardzo dobra sugeruje, że bardzo dobra jest lepsza, tak? Ale ja to tak nazwałem, bo to w gruncie rzeczy jest bardzo subiektywne. Bo chodzi o to, że, proszę Państwa, jak dla mnie, subiektywnie, to ta trudniejsza droga, bardzo dobra, jest lepsza od tej, od tej też do, od tej dobrej, ale łatwiejszej. Na czym to polega? Bo to tak ogólnie na razie powiedziałem. Słuchajcie, łatwa droga życia, dobrego życia, może to bardziej chyba dotyczy jakichś kwestii naszych zawodowych, finansowych i tak dalej, i tak dalej, taki work-life balance, nie? No to wybieramy sobie taką drogę, w której na przykład idziemy na etat, nie martwimy się y, całym tym zagadnieniem, tylko po prostu podpisujemy umowę, jeżeli ktoś nas będzie chciał przyjąć. Idziemy do tej pracy i robimy to, co nam polecą, ale nic, nic ponadto. Robimy to od ósmej do szesnastej, czy tam od którejś do którejś i mamy z głowy i się już tym nie zajmujemy. Za to bierzemy raz w miesiącu wypłatę. Taką sobie tą wypłatę, nie wiem, może dobrą nawet. I słuchajcie, i robimy sobie potem co chcemy, tak? I teraz słuchajcie, duża część, duża część osób, i tutaj pojawia się zagwozdka, bo możemy właściwie z tym czasem, mamy pewnie też różne inne poza obowiązki poza, poza, pracy, poza pracą. Do tego jest jeszcze taka, wie, wiecie, szarość dnia codziennego, która powoduje, że musimy robić jakieś właśnie, wykonywać zadania dnia codziennego, takie proste jak zakupy, tak? Rachunki jakieś tam, naprawy w domu, no wie, wiecie, no takie codzienne, tak? Proszę Państwa, i możemy wybrać sobie tą, i to jest taka łatwiejsza trochę droga, tak? I to jest takie dobre życie, ale jest to łatwiejsze. I słuchajcie, tutaj pojawia się zagwozdka w postaci różnych używek. Dlatego, że używki w naszym świecie są bardzo łatwo dostępne i są bardzo tanie. Tak jak alkohol, ym, który jest bardzo tani. Papierosy, no też są dość tanie, tak? Ale nie aż tak. No, wydaje, wydaje się, że alkohol chyba wychodzi taniej, ale nie wiem. Trzeba by przeliczyć. Bo papierosy są, ale alkohol jest dość tani, znaczy zależy jaki, nie?
Nieważne, ale wchodzą używki, do tego też cukier na przykład, tak? Brak ruchu. Media cyfrowe dostarczają nam potwornej ilości kontentu codziennie, walą nam na łeb tego dużo. I słuchajcie, i teraz możemy wybrać właśnie sobie tą drogę, w której będziemy czerpać takie gratyfikacje w postaci używek, cukru, braku ruchu i świata cyfrowego w nadmiarze. Uwaga, w nadmiarze, bo nie mówimy, że to jest całkiem złe, tylko mówimy o nadmiarze. Co do używek to zależy, no bo cukier czołem. Cukier jest generalnie, wiecie, nie można powiedzieć stuprocentowo szkodliwy, tak, to, bo nie, niektórzy by pewnie tak powiedzieli, ale no umówmy się, cukier jest też naszym składnikiem naszej diety, prawie że każdej osoby, albo i każdej, nawet tych, co nie jedzą prawie że w ogóle cukru, ale też tam trochę tego jest. Dobra, ale nie, nie o dietetyce. Z używek właściwie można powiedzieć, że najwięcej chyba wad, nie wiem co ma najwięcej wad, czy alkohol, czy papierosy, ale dobra, nie o to chodzi, nie to chciałem dzisiaj tutaj poruszyć, tylko rozchodzi mi się o to, że łatwo wpaść właśnie w różnego rodzaju uzależnienia i to jest też kwestia subiektywna, tak, bo dla jednej osoby takie codzienne, rutynowe życie, w której idziemy do pracy, bierzemy kasę, a po pracy mamy te swoje rozrywki, a wśród nich na przykład raz w tygodniu jakiś alkohol yy, i jakieś tam powiedzmy niezdrowe jedzenie, to dla niektórych to będzie życie na wysokim poziomie. Bo to jest, słuchajcie, kwestia pewnej świadomości. I to jest bardzo subiektywne. No dzień dobry. Co dla każdego, tak? Bo ludzie mają różne potrzeby. Bo to jest kwestia całej hierarchii potrzeb. Więc dla jednego spełnienie tychże potrzeb będzie wyczerpywało yy, cechy dobrego życia, tak? A dla niektórych to... Niektórzy mają bardzo niską poprzeczkę, tak? Jeżeli chodzi o szczęście w życiu, a inni mają wyższą. Czy satysfakcję, czy coś tam, nie? Także... Więc takie pojmowanie dobre, nie, że coś jest życiem dobrym albo bardzo dobrym, oczywiście jest ściśle subiektywne. I ja mówię to wyłącznie jako z, ze swojej perspektywy, że coś ma, i każdy zresztą sam ma swoją perspektywę, tak? I ocenia to. No, proszę Państwa, do sedna, no ale teraz tak, i to jest takie normalne życie. Natomiast, żeby żyć bardzo dobrze, to trzeba się bardziej starać, bo tak, w bardzo dobrym życiu, w moim oczywiście przekonaniu, Co robimy? Odstawiamy, słuchajcie, odstawiamy wszystko, co, większość rzeczy, które są, jak to się mówi, łatwe, tak? Elementy te najłatwiejsze w życiu, które nam podsuwa nasza cywilizacja. Co jest łatwą rzeczą? Łatwą rzeczą iść pójść do zwykłej roboty i odwalać tą robotę, wziąć kasę, a potem iść i ją wydać, tak? I żyć wedle, oczywiście przy okazji ludzie robią też inne rzeczy, więc yy, dla, niek- dla niektórych to będzie bardzo dobre życie, tak? Bo na przykład dla niektórych yy, nie będzie istotne czerpanie satysfakcji ze swojej pracy, bo nie będą traktowali tego w kategoriach satysfakcji lub braku satysfakcji, tylko jakiejś tam po prostu oczywistej czynności. No, ale tak jak powiedziałem, to jest subiektywne. Jak, na, jak, jak już wspomniałem. Proszę Państwa, i wchodzimy w temat bardzo dobrego życia. A zatem, co robimy? Odrzucamy wszystko, co jest łatwe. Nie idziemy do pracy, tylko sami zakładamy biznes. Nie, od, nie odkładamy kasy, nie wydajemy kasy, tylko ją oszczędzamy. Znaczy nie wydajemy wszystkiego, tak? Tylko coś oszczędzamy. Albo inwestujemy. Nie, nie stosujemy używek. Zamiast siedzieć, idziemy poruszać się, tak? Trenujemy, ćwiczymy. W weekend nie pijemy alkoholu. Nic nie pijemy, nie palimy papierosów, nie jemy za dużo cukru, przetworzonego jedzenia. Sobie to wszystko ustawiamy, ale słuchajcie, co jest łatwiej? Zjeść przetworzone czy nieprzetworzone? No, zawsze można jeść surową marchew, tak? Nieprzetworzoną, ale w normalnym, normalnie, słuchajcie, jednak żywność przetworzona jest jakby bardziej się nam narzuca. Zwróćcie uwagę. Nawet nie trzeba gotować obiadu. Wystarczy kupić gotowe, coś tam gotowego, tak? Przetworzonego. Ruszać się, no żeby się ruszać, to trzeba wykonać wysiłek. A żeby się nie ruszać, wystarczy po prostu usiąść i siedzieć. No to, to co jest łatwiej? Ruszać się czy nie ruszać? Jak jesteś, no po prostu łatwiej jest się nie ruszać, tak? No oczywiście do pewnego stopnia. Niezdrowo, jeść zdrowo, no żeby jeść zdrowo, słuchajcie, to trzeba, to nie tylko chodzi o to, że musicie mieć też z dobrego źródła to jedzenie, to trzeba taki wysiłek wykonać do tego. Trzeba sobie skomponować te posiłki, trzeba sobie przygotować odpowiednio. Chcecie mieć szybką gratyfikację? Tak jak kupa ludzi na całym zresztą świecie to robi, no to bierzecie, idziecie do sklepu i kupujecie flaszkę, no. <laughs> No to jest najprościej. Chcecie się wyluzować, czy tam coś innego, co to robi, no to bierzecie papierosa. Ja nie wiem, ja nie, nigdy nie paliłem papierosów, to ja nie wiem, co to daje. Ale, ale ludzie się od tego bardzo mocno uzależniają i podobno coś to daje.
No więc te rzeczy są, słuchajcie, takie jakby prostsze, nie? No idziecie do sklepu, za, za parę groszy kupujecie sobie przetworzone żarcie i używki. Nie, nie mówię do jakiego sklepu, ale przecież wszędzie to jest, nie? Wszędzie to jest. I to nie, nie za drogo. I to nie za drogo. I to, i, i słuchajcie, i, i łatwiej sobie zapełnić życie czymś takim. I kupa ludzi sobie tym życie zapełnia. No ale i, i pewnie niektórzy są zadowoleni, ale żeby to życie było bardzo dobre, no to już niestety trzeba się troszkę postarać. Trzeba wykonać wysiłek niekiedy paskudnie wielki, nie? Jak to mówię, to znaczy niekomfortowy, tak? Taki, no rzeczy niekomfortowe trzeba robić tu i teraz. Takie rzeczy tu i teraz niekomfortowe. Bo na przykład robienie jakiejś rzeczy, czy biznesowo, tak? Niekoniecznie zresztą biznesowo, to nie musi być biznes koniecznie, ale różne, różne rzeczy, które przynoszą dobre efekty, często są trudne, długotrwałe i niekomfortowe w danym momencie. Dopiero potem to może przynieść owoce. I właśnie na tym to polega, że żeby życie było wysokiej klasy, to trzeba się cholernie postarać, bo żeby było dobre, żeby było w miarę dobre, to dużo się starać nie trzeba. Żeby było w miarę dobre. Oczywiście jeszcze są inne elementy, bo mo- możemy na przykład, słuchajcie, łatwo, łatwo sobie to życie też popsuć, tak? Bo jeżeli mamy tak zwane łatwe życie, w miarę dobre, to może się okazać, że ono za chwilkę takim być przestanie, dlatego że wystarczy, że nasz tryb życia będzie właśnie taki yy, zbyt łatwy i po paru latach odczujemy to we własnym zdrowiu. A zatem koniec końców to łatwe, proste życie tu i teraz może się okazać, znaczy tu i teraz, nie mówimy o takim, ja nie mówię o takiej uważności tu i teraz, tylko o takim, wiecie, szybkich gratyfikacjach, nie? No to się może to okazać niezdrowe, proszę Państwa. Także, proszę Państwa, taka moja mowa motywacyjna dzisiaj na temat, yy, sobie wymyśliłem właśnie życie, ścieżkę życia. <laughs> Nasz model życia. Łatwe i dobre, a może być trudne i bardzo dobre. Oczywiście jest to pewne uproszczenie, ja tu celowo zresztą to zaznaczam, że jest to po pierwsze no, taki konstrukt, tak? Nazwijmy to taki pewien taki konstrukt y, intelektualny. No, bo życie oczywiście jest bardziej skomplikowane, nie? Tutaj podaliśmy takie pewne kierunki, ale w życiu, jak to w życiu, są dodatkowe czynniki, co nie zmienia faktu, że bywa jednak korzystnym robienie rzeczy trudnych, robienie rzeczy wymagających dyscypliny. Ostatnio o tej dyscyplinie często się słyszy i jest w tym dużo prawdy, że dyscyplina jest bardzo ważna. Czy ważniejsza od motywacji? Tu bym dyskutował. No, dyscyplina jest tą podstawą. Motywacja to raz jest, raz nie ma. Ale czy całkowicie bez motywacji można cokolwiek robić? Tu mam wątpliwości. Tu mam wątpliwości. Może być, że, że motywacji będzie mało, ale czy z zerową motywacją da się cokolwiek działać? No nie wiem. No nie wiem. No nie wiem. Ale faktem jest, że podstawą jest ta dyscyplina, tak? No, jest jeszcze coś takiego jak taka tak zwana zajawka, pasja, która też jest fajna i ważna. Ale wiele rzeczy bez pasji można robić i to całkiem skutecznie. I to całkiem, całkiem skutecznie, proszę Państwa. No, ale to może już nie na dzisiaj. Nie będziemy dzisiaj tutaj kategoryzować, co ważniejsze, czy pasja, czy dyscyplina, czy zajawka, ale jest jeszcze, o, jeszcze tutaj trzeba do tego kosza, bo ja zawsze mówię, to taka, taka, takie triduum, tak? Nie triduum, tylko taki yy, no, element trójskładnikowy, no, nazwijmy to. Czyli pasja, pasja, dyscyplina i, i motywacja, ale jest jeszcze parę innych rzeczy, jak wiedza i umiejętności, tak? Czyli takie know-how, żeby daną rzecz <laughs> robić. To też, to też jest ważne, nie? I z tego wynika też skuteczność tego działania naszego. No, ale to może już nie dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj to tak króciutko, ja już kończę to moje wejście samochodowe. Nie wiem, czy jeszcze później dzisiaj włączę live'a, bo mam trochę roboty. Jak będę miał wenę, to włączę, jak nie, to nie. Ale na dniach pewnie się odezwę, proszę Państwa. Ładnie mówisz, no dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję. Ja mam kształcenie wyższe po studiach. No ja też mam, ja mam też, ja mam też. <laughs> Ja mam również. O, widzisz, to też jest kwestia oczywiście tej, tej którejś z tych dróg, bo to, że to, co wybierzemy, wiecie, też zależy. O, studia też są ciekawym tematem, bo nie, nie wiadomo do końca, słuchajcie, to zależy od nas, co zrobimy, bo możemy iść na proste studia łatwe, ale dzięki przede wszystkim to my decydujemy, nie tylko same studia, bo to też jest istotne, ale nasza aktywność, tak? Nasza robota decyduje później o tym, co będziemy robić. Przede wszystkim Możemy mieć super studia i kariery nie zrobić. A możemy mieć średnie studia, a karierę zrobimy. Dobra, dziękuję. Do usłyszenia później. Bardzo Państwu y, dziękuję za wizytę i komentarze. No i co mogę powiedzieć? Do usłyszenia, życzę miłego popołudnia i smacznej kawusi. No, to na razie.